Wiesz, dlaczego ciągle się boisz? Bo nie jesteś obecna. Nie wiesz, co dzieje się teraz. Jesteś w głowie, w przyszłości, w przeszłości, w analizie. I to właśnie tam, w tej gonitwie myśli, rodzi się lęk. Kiedy zaczynasz żyć świadomie, nagle widzisz, że wszystko, co cię blokowało, to tylko historia, którą sobie sama opowiadasz. Nie życie cię rani, tylko to, jak o tym życiu myślisz. Świadomość rozbija lęk. Bo w chwili, gdy jesteś naprawdę obecna, nie ma strachu, nie ma chaosu, nie ma przeszłości, jest tylko teraz. I w tym teraz czujesz spokój. A ze spokoju rodzi się obfitość. Bo kiedy jesteś świadoma, zaczynasz zauważać, jak wiele już masz. Zamiast gonić, zaczynasz przyciągać. Zamiast się bać, zaczynasz ufać. Nie potrzebujesz więcej rzeczy. Potrzebujesz więcej świadomości. Bo to ona daje ci spokój, lekkość, radość i moc tworzenia. A jeśli czujesz, że chcesz żyć naprawdę, to obserwuj to konto. Tu uczymy się widzieć więcej, czuć głębiej i żyć świadomie. Ale decyzja zawsze należy do ciebie. Powodzenia!